Cześć, mam na imię Sylwia, witajcie na kanale Prosto o Podróżach. Jeżeli interesujecie się zagranicznymi wyjazdami i zastanawiacie się, jak właściwie się do nich przygotować, to miejsce idealne dla Was. Zapraszam do subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku prosto o mieście Chania. Chania położona jest na północno-zachodnim wybrzeżu Krety. Jej obecny wygląd wynika z bogatej historii. Antyczne miasto zostało rozbudowane w trzynastym wieku przez Wenecjan. Było zdobyte przez Turków, a następnie po wyzwoleniu spod ich panowania stało się stolicą autonomicznego państwa kreteńskiego. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku wraz z całą Kretą zostało przyłączone do Grecji. Obecnie jest drugim co do wielkości miastem na wyspie. Do Chanii z Agia Marina postanowiliśmy się wybrać lokalną komunikacją. Przejazd autobusem zajął nam około trzydzieści minut i kosztował dwa euro od osoby. Bilet na przejazd możecie bez problemu kupić w autobusie. Wybierającym wariant dojazdu do Chanii samochodem polecamy, zwłaszcza w sezonie, skorzystanie z parkingów położonych nieco dalej od turystycznych atrakcji. Żeby poczuć klimat Chanii, koniecznie trzeba zajrzeć w kilka miejsc. Jednym z punktów programu powinna być dzielnica Topanas. Labirynt brukowanych uliczek potrafi przyprawić o zawrót głowy. Kolorowe fasady budynków niemalże proszą o zdjęcie. Dajcie sobie czas, by tu nieco pobłądzić i zachwycić się urokiem tego miejsca. Port, zbudowany przez Wenecjan, to drugi obowiązkowy punkt zwiedzania miasta. Ciasna zabudowa, liczne restauracje tuż nad brzegiem morza, sklepy z pamiątkami sprawiają, że miejsce to tętni życiem. Spacerując wzdłuż wybrzeża portowego dojdziecie do meczetu Janczarów, najstarszej muzułmańskiej budowli Krety. Naprzeciwko meczetu znajduje się latarnia morska, symbol Chanii. Bardziej wytrwałym polecamy przejście po falochronie do podstaw latarni, skąd rozpościera się widok na miasto i majestatyczne góry białe w tle.
Spacerując po Chanii miniecie szereg kościołów i kapliczek, jak chociażby katedrę Marii Panny od Trzech Męczenników. Ci, którzy chcą dokładnie poznać historię miasta, znajdą tu liczne muzea. Szczególnie polecamy Muzeum Morskie, znajdujące się niedaleko portu, które pozwoli na poznanie historii Chanii. Cena biletu to około trzy euro. Miłośnikom zakupów przypadnie do gustu hala targowa z tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Obszerny budynek z przeszklonym dachem, ma gwarne, barwne wnętrze, pełne straganów i knajpek. Można tu kupić lokalne produkty takie jak oliwa, suchary, oliwki, wina i przyprawy, a także posłuchać lokalnego dialektu. Miasto potrafi zachwycić o każdej porze dnia i nocy. Wieczorem, pięknie oświetlone, zaczyna żyć zupełnie innym rytmem. Restauracje pękają w szwach, zewsząd słychać muzykę. Nieważne o jakiej porze zdecydujecie się odwiedzić Chanię. Jedno jest pewne, będzie trudno się wam z nią rozstać. Na dziś to już wszystko. Jeżeli macie dodatkowe pytania, umieśćcie je proszę w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Prosto o podróżach.